Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku serii M P G na moim kanale i słuchajcie, wpadłem na pomysł, że u Janiny na, na odcinkach często jakieś wyścigi, konkurencje. Oj, co tu się, co to się dzieje? Więc teraz u mnie, widzu, dzisiaj u mnie będzie wyścig, mój Ursus kontra ciągnik Janiny. Janina chyba mówiła, że ma Zetora, może wystawić Zetora, nie pamiętam, to, nie, to nieważne. Zaraz to wszystko ogarniemy, zaraz się z Janiną pościgamy i słuchajcie, później w odcinku jestem dogadany na spotkanie z gangsterami. Na to spotkanie yy, nie za bardzo wiem, jak mam się przygotować. Jest to dość zawiły temat, po prostu muszę jechać i się spotkać z, yy, z tymi gangsterami od automatów. Musimy ki- kilka kwestii sobie po prostu wyjaśnić. Ja nie pojechałem do nich, tak jak ostatnio mnie prosili, żeby zagrać, bo po prostu nie, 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 nie mam takiego funduszu, żeby w ogóle to zrobić. Więc po prostu idziemy na spotkanie, mamy ustalić wszystkie szczegóły. Tego wszystkiego się widzowie dowiecie, także na to wyczekujcie, to będzie później, jesteśmy umówieni na godzinę piętnastą, mamy godzinę czternastą, więc mamy jeszcze godzinkę, tą godzinkę chcę jakoś fajnie zadysponować, żebyście też mieli co widzowie oglądać. I tak, na samym początku zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz i zachęcam was do wspierania kanału, bo mało osób wspiera mój ka...
Popatrz na ten balans!
Mało osób wspiera mój kanał, widzowie.
Popatrz na tą kontrolę!
No ja właśnie patrzę, właśnie patrzę. Tak, zachęcam was do wspierania. Ej, szczerze, te ciągniki nie wyglądają niemal identycznie. Jakby...
No, nie wiem, podobne, ale nie identyczne.
Nie no, szczerze, szczerze bardzo podobne, tylko masz, ty masz napęd chyba, co?
To jest...
Z przodu.
Nie. Mój to jest w ogóle inny ciągnik, człowiek.
Nie ty, ale podobne, podobne.
Mój, ale mój to jest trzysta osiemdziesiąt pięć, a twój to jest tysiąc dwójka, czego?
No ale zobacz, podobne, myślałem, że ty masz Zetora, ty z Ursuskiem też.
To... O. A Jezu. To tak jakbyś powiedział...
Cześć mała. Cześć mała. Ale masz piękne dziurki w nosie.
To tak, to tak jakbyś powiedział, że... E, nie wiem, jakbyś to porównać, że pies do kota jest podobny, bo ma ogon.
No dobra, masz rację.
Ty też masz ogon, łysa pało.
To jesteśmy... To było akurat zbędne, to akurat było zbędne, nie jestem łysy. Możesz powiedzieć, że jestem pałą, ale nie łysą, okej? Mam włosy na głowie.
No, nie wiem.
O pięć tysięcy?
Ha, no to co? No to dawaj, standardowa tracka.
No to, no to dobra. Standardowa traska, widzowie. I gotowa? Raz, dwa, trzy.
Bardziej gotowa nie będę.
Poszli konie po betonie, jak to mówią. Poszli konie, szybszy jestem, jestem szybszy.
Haha.
Szybszy, szybszy, jestem szybszy.
A, ale ja mam tur i ciebie podniosę.
Ej. A jaki masz V max?
dwadzieścia osiem, a ty?
dwadzieścia osiem. <laughs>
Wyścig żółwiów. Zobacz, nawet mamy nawet to same drzwi otwarte.
Ej, ty doganiasz mnie.
Te same drzwi nawet mamy otwarte, typie.
Tak, tak. Ale pewnie w środku też tak samo to wygląda. Na bank. Na bank te dwa ciągniki w środku są identyczne. Dam sobie rękę uciąć.
Nawet rejestrację mamy podobną.
A jaką masz?
E D J pięćset siedemnaście.
A, a ja mam E A S czterysta osiem.
No to podobna.
Dobra, ale zobaczcie, ja mam przewagę, bo jestem po wewnętrznej, po wewnętrznej. Ej, ej, prr, ty, prr, prr, patapim.
To mi nie mów, że ty masz przewagę, mnie to denerwuje.
Krokodilo Bombardiro, ty. Ty jesteś taki krokodilo Bombardiro.
Baleryna kapucyna.
Asasi... Cappuccino Assassino.
Chyba ci... Ej, kur... No ty...
<laughs> Porobiony!
Łosiu, ty.
Ale cię robię, człowieku.
Porabia... Patrz. No i to jest... To jest...
No ale po co, no ale po co tak robisz?
No.
Po co tak cudujesz?
A ty po co tak zrobiłaś? Ej, co zrobiłaś?
No i się skle... no i się zakleściliśmy.
Jaka głupia byłaś?
Ej, robię cię, robię cię, patrz, jestem dalej.
Łobuza spotkałaś, pokochałaś. Łobuza spot... Ej! Ej! To było nie fair, to było nie fair, co zrobiłaś w tym momencie.
<laughs> Łatwo. Łatwo, człowieku.
To, to było nie fair, Janina. E, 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 prr. No i co ty, co ty tworzysz? Co ty tworzysz? Komu próbujesz coś udowodnić? Komu próbujesz coś udowodnić?
Bombardiro, krokodilo.
Ty k... I po co ty mi drogę zajeżdżasz? No wytłumacz mi, po co?
Bo to jest rywalizacja dzika. Ej, no to taki trik.
<laughs> Ej, dobra, nie wyszedłem na tym dobrze, źle na tym wyszedłem, źle na tym wyszedłem. Kurde, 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 jak to zrobić, jak to zrobić? <laughs>
Ej! Ej, Bombardiro, krokodilo!
Ej! Dobra, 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 dobra. Patrz, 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 co ona robi. Szybę mi wytłuczesz, szybę mi wytłuczesz.
Dobra, no zaczekaj chwilę.
Szybę mi wytłuczesz, Pokemonico.
<laughs> Zaczekaj.
Patrz, patrz ją, patrz ją, patrz ją i próbuję mi widłami przekabacić.
<laughs>
Patrz, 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 patrz. Tu centymetry, centymetry nas dzielą, centymetry nas dzielą.
Drapię cię po plecach, drapię cię po plecach, drapię cię po plecach, drapię cię po plecach, drapię cię po plecach.
C centymetry nas dzielą, patrzcie, patrzcie, patrzcie jak ona blisko, patrz jak ona blisko. Ej, to nie fair, bo ty masz światło wyłączone, a bez światła to masz dwa konie więcej. O.
<laughs> A co mają światło do koni?
No bez światła to masz dwa konie więcej. To nie wiedziałeś, tak jest? Ej, no kurde, no co ty robisz?
<laughs> Ale cię teraz robię, nie?
Matole, ty. Ty matole.
A kto ci kazał nie montować sobie tura?
Ty ma matołku, ty. Jesteś taki koziołek matołek właśnie. No i patrz, no i zobacz, i po co tak robisz, po co to robisz?
No dobra, no to nie wpychaj się, jedź prawą stroną swoją.
No nie mogę, bo mi koła się zakleszczyły między twoje koła. Ej, no nie spychaj mnie na drzewa.
<laughs>
No ty sz...
Ej, Bombardiro!
Patrz, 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 patrz. Mam przewagę.
<laughs>
Nie jedź na skróty.
Nie jadę!
Patrz, ona chce się we mnie wbić. Wbiła się we mnie, wbiła się we mnie.
O kurde!
Urządliła mnie.
No weź zaczekaj chwilę, chcę cię podrapać tylko po plecach.
Ej, zobacz, ale ty nadganiasz mnie, mimo wszystko ty mnie nadganiasz. Milimetr po milimetrze, ale mnie nad...
<laughs> Nie nadganiam, nie nadganiam, co ty, no co ty, równo jedziemy.
Nie?
Ja dwadzieścia osiem mam V max, a ty?
Okej. Ja też dwadzieścia osiem.
No.
O, zobaczcie.
Tylko ty się stresujesz. Ty czujesz mój oddech na swych plecach i dlatego ci się wydaje, że ja cię nadganiam.
Nie. Ja szczerze, ja nie, ja mam mega luz ogólnie. Ty mnie nigdy nie stresowałaś. Kto jak kto, ale nie ty.
Ale, ale to nie to, że ja cię stresuję, tylko stresuje cię fakt, że możesz stracić za chwilę pięć tysięcy złotych.
Nie, ale zobacz, jakim cudem, no i ty mówisz, że ty mnie nie doganiasz?
<laughs> No bo jechałam po wewnętrznej mocno.
No.
Teraz już cię nie dogonię pewnie.
Doganiasz. Ja widzę, co ty próbujesz, ja widzę, co, co ty próbujesz.
A weź, a nie masz, nie masz jaj, żeby wcisnąć hamulec za chwilę. Nie masz jaj, wiedziałam, że się boisz.
Nie mam.
Cieniasko ty. Chamie.
<laughs>
<laughs> Nie, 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 nie.
Ej! Ej, co ty robisz?
Mam bandino krokodyla.
Co ty robisz? Co ty robisz?
<laughs>
No szkur... Patrz. No to jest nieuczciwe. To widzowie, to jest nieuczciwa konkurencja.
Tak jest! Tak jest! Diabeł!
Ty... O, dziękuję. Zabieraj tego złoma stąd. Ty jesteś oszukistka.
O, dobra, Dziejuś. Szczerze?
Nara.
Nie chcę tych pięciu tysięcy. Stój, diable!
Nara.
No po, ale poczekaj, chcę coś ci powiedzieć.
No, co chcesz mi powiedzieć? Słucham. Że co, że przegrałem?
Nie chcę tych pięciu tysięcy. Nie chcę tych pięciu tysięcy od ciebie, bo...
A i tak bym ci nie dał. Bo oszukałaś. Powiedz, nie chcę tych pięciu, pięciu tysięcy od ciebie, bo oszukałam.
Co oszu... Ja oszukam... Dawaj mi, mata, te pięć tysięcy natychmiast. Nic nie oszukałam.
Do widzenia.
Wszystko było zgodnie z, z tym. Chodź tutaj, chodź tu, chamie.
Do widzenia.
Zostaw mojego Ursusa.
Do... Ej, ej! Co zrobiłaś? Co zrobiłaś?
Hej, co zrobiłaś? Jaka głupia byłaś?
No patrz.
Dziejusia spotkałaś.
Dobra.
Wykiwałaś, Dziejusia spotkałaś, wykiwałaś.
Wyjeżdżam stąd. Dobra.
Hej, co zrobiłaś?
Bierz ten ciągnik swój.
Jaka głupia byłaś?
Bierz ten ciągnik swój.
Dziejusia spotkałaś, wykiwałaś.
Bierz ten ciągnik swój.
Dziejusia spotkałaś, wykiwałaś.
Bierz ten swój ciągnik, powiedziałem w tym momencie.
Hej, co zrobiłaś? Jaka mądra byłaś? Dziejusia spotkałaś, na pięć tysięcy wykiwałaś.
Urwiesz mnie koło. Urwiesz mnie koło.
Na, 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 na. Ej!
<laughs>
O! <laughs>
Dobra, słuchaj, Janina. Śmiechem, żartem.
Co?
Nie wal, nie wal, nie przeje... Takie było dogadane. Lecę. Bądźcie gotowi. Narka, narka.
Powodzonka, kochany. No, powodzonka.
Dzięki, dzięki.
Masz moje wsparcie.
Dzięki. Pamiętaj. Pamiętaj, słoik.
To jest słoik, słoik kapusty.
Oj, kapusty. Czy widzowie, jedziemy na spotkanie z, z gangusami, no... Pro, błagam, błagam, żeby to wszystko dobrze się powiodło, żeby tam się nic złego nie stało, bo jeżeli tam stanie się coś złego, no to niestety jest to bardzo możliwe, że to będzie już ostatni odcinek serii M P G na moim kanale, ponieważ już następnego nie będę w stanie nagrać, niestety. Yy, także trzymajcie kciuki, po prostu widzowie, trzymajcie kciuki, trzymamy wszyscy kciuki, żeby było dobrze. Ja się pakuję chyba w gruza, pojadę gruza, na mniej szkoda, dla, mimo wszystko, w razie by coś tam się niedobrego miało stać, pojedziemy gruzem, by chcieli ukraść, to go nie jest szkoda. Poloneza byłoby mi szkoda. Za Lonem płakałbym jak dziecko. Za tym gruzem szczerze nie pamiętam, kiedy ostatni raz, ostatni raz nim jeździłem. Prawdopodobnie w zimę, także go nie szkoda, nim możemy tutaj się pobujać po ośce. Jestem umówiony na spotkanie z tymi, kurde, gangsterami przy, na młynie. Na młynie ich chyba standardowa miejscówka to jest młyn. Z- zajadę tam, pierw zobaczę, czy jest bezpiecznie, czy... Znaczy bezpiecznie na pewno nie jest. Tam nie jest bezpiecznie. Widzę. To to cholera jasna, lewituje jakaś rura. Po prostu raz przejadę i jak będzie ok, wjeżdżam tam po prostu pełnym impetem. Bo tu nie ma na co, na co czekać, słuchajcie. Oj. O kurde, zatrzymałem się niechcący. Dobra. Dobra. Wiecie? Okej. Dobra, wjeżdżam tam, po prostu tam wjeżdżam. Słuchajcie, wjeżdżam tam, po, muszę porozmawiać. To nie będzie nic ciężkiego. Po prostu... Po prostu porozmawiamy sobie yy, o tym, jak to wszystko wygląda.
No i co, cwaniaczku, jest pół miliona?
Witam. Yy, tak jak mówiłem, nie, nie posiadam aktualnie pięćset tysięcy.
A co ja tobie mówiłem?
Yy, poinformowa...
Że, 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 że ile masz czasu?
Poinformowałem was, że nie jestem w stanie takie pieniądze zorganizować w ciągu jednego dnia, dlatego poprosiłem was, żebyście dali mi na to przynajmniej cztery dni robocze.
A czy ja cię, cię, ciebie mam poinformować, co się z tobą s- s- stanie?
Yy, ale stary, poczekaj. W banku, żeby takie pieniądze otrzymać, muszę poczekać minimum cztery dni robocze. W domu nie mam takiej ilości gotówki. To jest chyba logiczne, że muszę wypłacić te pieniądze, żeby mieć te bank w banknotach, a nie żeby płacić ci przelewem, stary. Jeżeli zapłaciłbym przelewem, od razu wie o tym skarbówka, C B S, A B W, K G B. Człowieku, wszyscy o tym...
A to nie możesz czegoś sprze, prze, sprzedać?
I tak dałem wam B M K, stary. I tak dałem wam, wam B M K, chyba z głównym szefem ostatnio.
Ty nie dałeś nam B B M-ki, tylko my ją sobie wzię, wzięliśmy.
No, więc słuchaj.
Bo ona była na, na, nasza.
Log- logiczne jest, że nie zapłacę, nie, nie zapłacę wam przelewem, ponieważ jest to no, niemożliwe fizycznie, bo to od razu wyjdzie, stary. Czekam na, na pieniądze z, ba z banku.
Go, gotówka chociaż połowa dzisiaj.
Połowa? By, byłem ugadany na sto tysięcy z, z szefem.
Na sto tysięcy?
Na sto tysięcy byłem ugadany z szefem.
I co ma, masz ze sobą?
Mam ze sobą. Tylko teraz tak.
To da, dawaj.
Poczekaj, bo skoro wy teraz ode mnie żądacie pięćset tysięcy, macie moje B M W za pięćset tysięcy, to okej.
Nie two, twoje, tylko na nasze.
Dobra, okej, to nie jest teraz w tym momencie ważne. Tylko kwestia jest taka. Czy ja muszę... Bo była, wcześniej była gadka taka, że muszę zagrać za pięćset tysięcy na automatach. I potem zmieniła się gadka, że mam wam dać to po prostu pieniądze do ręki.
To tak.
I teraz moje pytanie jest następujące. Znaczy moje twierdzenie jest następujące.
No to jak?
Skoro dam wam teraz pięćset tysięcy, to już na automatach grać nie muszę, bo równowartość tej kwoty po prostu dostaniecie w gotówce.
No to nie, nie musisz i oddamy ci bębkę.
I oddacie mi też samochód.
To, to tak.
Czyli czysto teoretycznie wyjdę na tym wszystkim na zero i wy też wyjdziecie na tym na zero. Po prostu samochód wymienicie na gotówkę.
My wyjdziemy na, na plus.
A ja gotówkę na samochód. Eee, Okej.
No.
Dobra. Eee, ja to w miarę wszystko powiedzmy, że rozumiem. Mm, tylko teraz tak. Czy to chcesz te pieniądze...
To tak jakbyś kupił od nas ten samochód.
Można tak powiedzieć. Tylko teraz tak, stary. Czy ty chcesz te pieniądze tutaj? Czy, poda- czy mam jechać tam na automaty?
No to jak wolisz.
Bo szef mi gadał, żeby, że mam, mam się z tobą spotkać tu i jechać tam na, na automaty, na bazę.
Ja mogę nawet tu. No dobra, to po, podjedźmy.
Okej. I w kulturalnych warunkach, gdzie już jestem.
To będzie wszystko po...
Bo szczerze, jestem chyba najbardziej kulturalną osobą z tej całej szajki, nie?
No, ja jestem pa...
No.
Patyk Jankacz.
Dobra. To jedziemy. Na razie jest dobrze, na razie jest dobrze. Słucha pan, to po, po, jedzie pan pierwszy.
Do, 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 dobra. Będę pro, prowadził.
No, ale piłuje, ale... Jak ku... Oj, czekajcie, jak te Ferrari tam kurde chodzi. Dobra, pojedziemy. Pojedziemy tam, jak wszystko było ugadane. Już się bałem, że on będzie chciał tutaj. Już się bałem, że on będzie chciał tą transakcję tu, a to nie wszystko, wszystko jest ogarnięte tam, a nie tutaj, widzowie. Wy jeszcze, wy nic nie wiecie, wy nic z tego nie rozumiecie. Ja, ja zdaję sobie z tego pełną świadomość. Spokojnie, wszystko się wyklaruje. Po prostu muszę dać im te pieniądze, bo chcę mieć święty spokój, chcę mieć spokojną głowę, nie chcę bać się yy, zasypiać w moim, w moim domu. O cholera, tu pojechał, czy w moim łóżku. Yy, po prostu chcę żyć spokojnie. To było zbędne, co, co tu się wydarzyło. Ja mam tego pełną świadomość, widzę, ten jak naokoło jeździ tam, no poke, Pokemoniec, Pokemoniec. No ale dobra. O shit, policja była. Ja go zgubiłem, ale to już sobie sam dojadę tędy.
Yy, to coś mi tu nie pasuje, coś, coś tu było. Nie, tak.
Co ty, ty pały nasłałeś?
Słucham?
Myślisz, że nie sły, sły, słyszałem syren?
No właśnie widziałem, że tam, że tam policja. Chodź, zobaczymy, co tam się dzieje.
Myślisz, że to ty, ty nasłałeś?
Jesteś normalny, człowieku? No gdzie nasłałem? Przecież oni gdzieś tam są za, za torami w tych budynkach mieszkalnych.
No bo ci zaraz w, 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 w cymbał pociągnę.
Radiowozu nie ma. No to jesteś... A widzisz tu policję, człowieku? Ona była tam przy chałupach gdzieś.
Dobra, za, zawijamy.
No. Widać stąd automaty, widzowie. Bo nie, pewnie nie widzicie, kamerkę zasłania. Automaty.
Nie, nie, nie chciałem jechać sto, sto standardową trasą, bo mo, możesz coś knuć.
To tam są tylko. No pewnie, no dawaj. Co miałbym knuć, człowieku? Was jest tu dwudziestu, ja jestem jeden. Hm. Jestem tutaj sam. Nic wam nie grozi. <laughs> Zobaczcie, stoją samochody. Oj, B M K moja. Czekajcie, ja tu mam wszystko.
No, no najbardziej mnie bawi, że po, policja myśli, że jak złapali je, jedną ferrarkę, to, to mają wszystkie.
O, torbę. Dobra, cho chodź, stary. No właśnie widzę, że u was to się powodzi.
<laughs> Jak my takich samych to mamy dużo.
Dobra, wejdźmy. Trzymaj, tu jest siatka. Tu jest siatka z, z tym wszystkim. Możesz sobie przeliczyć na spokojnie, żeby tu, wiesz.
No ja um, umiem tylko do sześciu liczyć.
Znaczy to, to przelicz sobie, żeby to wszystko było, wiesz, wszystko było tutaj ten, yy, jasne, nie? No generalnie, no to, słuchaj, stary, sytuacja wygląda tak. Przejdź może tutaj z boku. Mm, ja naprawdę, gdybym miał, gdybym naprawdę miał, nie wiem, słoik z tymi pieniędzmi, gdybym miał słoik z tymi pieniędzmi, że nie wiem, w słoiku bym trzymał, stary, pół miliona, no to... O!